Piętnasta Jesień Uniwersytecka, czyli koncert zespołów folklorystycznych, rozbrzmiał w Warmińsko-Mazurskiej Filharmonii imienia Feliksa Nowowiejskiego. Wydarzenie to związane jest z obchodami piętnastej rocznicy utworzenia Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie. Gospodarz koncertu, zespół pieśni i tańca Kortowo, do wspólnych występów zaprosił zespół pieśni i tańca Warmia oraz zespół pieśni i tańca Ełk i zespół tańca ludowego Perła Warmii z Lidzbarka Warmińskiego, które po raz pierwszy miały okazję wspólnie występować z olsztyńskimi zespołami w tego typu imprezie.
Po raz pierwszy się spotkaliśmy w takim gronie z okazji piętnastolecia uczelni, ale już szefowie zespołów wspominają, że warto by było kontynuować, żeby to stało się tradycją, że raz na rok spotykamy się.
W Lidzbarku zespół Perła Warmii jest bardzo młodym zespołem. Istniejemy sześć lat, więc zaproszenie było dla nas bardzo nobilitujące, no i było wydarzeniem. Myślę, że wszyscy ludzie, którzy wzięli w tym udział, na pewno pozostaną w dużym takim zaskoczeniu też i energię, która, która została przekazana, na pewno długo, długo pozostanie w pamięci.
Bardzo fajna sprawa, gdyż chyba pierwszy raz, od kiedy ja pamiętam, bo nie wiem jak to w poprzednich latach, gdzie udało się spotkać na jednej scenie tyle zespołów z naszego regionu.
Cieszymy się bardzo, że nasza grupa została zaproszona. Mam nadzieję, dla nas jest duże wyróżnienie. Trochę zaskoczeni byliśmy tym, że możemy się włączyć do tej wielkiej akcji, ponieważ no, zespół mamy dość liczny. To jest jedno. Dwa, że studenci. Poziom całkiem, mam nadzieję, nie odbiega od tego, co pokazują najlepsze zespoły w województwie. Dlatego też i zaskoczenie z jednej strony, takie może oczekiwanie, to jest trzecia edycja. Cieszymy się, że już od trzeciej edycji, mam nadzieję, będziemy już zawsze gośćmi tego typu akcji.
Przed rozpoczęciem koncertu zespół pieśni i tańca Kortowo zaprosił zebraną publiczność do wspólnej próby pobicia rekordu Polski w wycinaniu hołubca, która zakończyła się sukcesem.
Pobiliśmy rekord z zeszłego roku, jeśli chodzi o Olsztyn, było około trzy razy więcej osób niż w zeszłym roku. Także jesteśmy zadowoleni z tej akcji.
No super, tym bardziej, że ilość osób dopisała, było ich o wiele więcej. Happening ten jest bardzo fajną sprawą. W zeszłym roku razem to robiliśmy właśnie z zespołem Kortowo, jako z Olsztyna, jako tutaj jedyni. W tym roku urosło to do trochę większej rangi, może w przyszłym roku będzie to jeszcze większa. Bardzo fajnie.